chciał do pani zwrócić z osobistą prośbą taką, żeby pani uświetniła swoim śpiewem i swoją osobą. Na... No, ale proszę, pana, pamięta proszę... pani, Pamięta pani tę płytę Trzeba marzyć pani? To było z 92 roku. Pamiętam, no. Oczywiście, że pamiętam. I Marcin że tą pamięta. płytę on, no, na tym swoim iPhone'ie to non stop tą płytę pani słucha. Pani Renko my teraz, kiedy, kiedy dziecko jest jeszcze w brzuszku Kasi, yy, notorycznie puszczamy pani utwory i tak wymarzyliśmy sobie. Niech się pani zastanowi pana, ja to... pani Renko kochana, a my zadzwonimy za parę dni, dobrze? Ja wszystko rozumiem, proszę zadzwonić za parę dni, bardzo mnie Zaskoczył. Pani, niech Pani wie, że w nas i w naszej telewizji Polsat ma Pani zawsze wielkie serce. Dziękuję Panu Dziękujemy. bardzo. Dziękuję z całego serca. Dziękuję. Do, Do... Od Kasi, również tu przekazuje. Dziękuję. Dla pani. no. Panią ja Kasię Marcin proszę Hakel. pozdrowić i ucałować ją Kasia jest ją na ode mnie. w tej chwili ona ma próbę parcia, także nie może. Proszę bardzo. Proszę poprosić, dziękuję bardzo. pani. Jurki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od ósmej do 10. Codziennie rano w S. Rok. Więcej na WwwSKrok.